Gain height rapidly.
Nasz pociąg musi szybko nabrać wysokości.
This is achieved by artificially extending the line in three loops, snaking back and forth along the valley side with a horseshoe tunnel at either end.
Dokonano tego sztucznie wydłużając trasę i budując na zboczu doliny trzy zakosy z półkolistymi tunelami na końcach.
The main views of the village appear through the right-hand windows of our train as we pass along the first bend of track.
Podczas pierwszego trawersu najciekawsze widoki rozpościerają się z okien po prawej stronie.
The section of the Albula line between Bergun and Preda is in the process of being modelled by enthusiasts in the large upper story of Bergun's museum.
Grupa entuzjastów buduje model odcinka linii między Bergun i Predą na przestronnym poddaszu muzeum w Bergun.
After crossing the Clix Viaduct, the track enters the God Tunnel, which takes us on a four hundred eighty-six metre long curve back towards the village, while raising the track seventeen metres in height.
Za wiaduktem Kliks tor wchodzi do tunelu God, który czterystoosiemdziesięciosześciometrowym łukiem zawraca tor z powrotem ku wiosce, zarazem wznosząc go o siedemnaście metrów.
The village and the track over which we've just passed are now visible to our left, as is the hilltop settlement at Latsch, the setting of the nineteen fifties Swiss film of Heidi.
Wioska i tor, po którym niedawno jechaliśmy, są widoczne po lewej stronie. Widać też leżącą powyżej osadę Latsch, gdzie w pięćdziesiątym roku kręcono szwajcarski film Heidi.
The second tunnel, the Platz, is only just over half the length of the previous bore, raising the track just under nine meters in height.
Drugi tunel, Plac, dwa razy krótszy od poprzedniego, podnosi tor o dziewięć metrów.
After Muot Halt, the railway's builders were faced with the task of bringing the line through the narrow valley while continuing to gain height, all without recourse to rack assistance.
Za przystankiem Młot budowniczowie linii musieli przeprowadzić tor wąską doliną i zyskać wysokość bez stosowania szyn zębatych. Osiągnięto to drążąc trzy spiralne tunele i cztery razy przekraczając rzekę Albula.
This was achieved by taking the line through no less than three spiral tunnels and making four crossings back and forth over the river Albula.
Tuż za pierwszym mostem na Albuli wjeżdżamy do sześćset sześćdziesięciodwumetrowego spiralnego tunelu Runiux skręcającego w prawo.
After crossing the Albula River for the first time, we immediately enter the six hundred sixty-two meter long Runiuk spiral tunnel, turning in a clockwise direction.
Tunel wyniósł nasz pociąg dwadzieścia trzy metry wyżej.
This excavation has raised our train over twenty-three meters in height, and we catch glimpses of the Albula Viaduct in the valley below our tracks.
Stąd można w dole zobaczyć wiadukt Albula.
The pass road, which winds its way down the valley from Preda to Bergun, is closed to motor vehicles in winter and transformed into a thrilling toboggan run.
Droga na przełęcz, która wije się wzdłuż doliny z Predy do Bergun, w zimie jest zamknięta dla ruchu kołowego i zmienia się w tor saneczkowy.
At the entrance to the Tuor Tunnel, we have a glimpse of the third Albula Viaduct towering above.
Przy wjeździe do tunelu Tua widzimy powyżej trzeci wiadukt Albula.
The six hundred seventy-seven meter long bore, the longest of the spiral tunnels on this section of the line, will raise us over twenty-four meters in height to emerge on the lofty viaduct.
sześćset sześćdziesięciosiedmiometrowy, najdłuższy ze spiralnych tuneli na tym odcinku linii, wywinduje nas dwadzieścia cztery metry wyżej do wyniosłego wiaduktu.
This stone arched structure carries the track for a distance of one hundred thirty-eight meters, some twenty-seven meters above the river bed.
Ta stutrzydziestoośmiometrowa kamienna budowla przeprowadza tor dwadzieścia siedem metrów ponad łożyskiem rzeki.
While most of the engineering constructions date from the building of the route, the two hundred twenty meter long curve of the Maliera Avalanche Gallery is a recent addition, built between nineteen eighty-three and nineteen eighty-five.
Większość konstrukcji inżynieryjnych pochodzi z czasów budowy linii, ale dwustudwudziestometrowa łukowata galeria lawinowa Maliera jest nową budowlą powstałą w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć.
Having crossed the Albula River for the last time, we now enter the final spiral tunnel, the Zuondra.
Przekroczywszy rzekę po raz ostatni, wjeżdżamy do trzeciego spiralnego tunelu Złądra.
At five hundred thirty-five meters, this is the shortest of the three excavations.
Ma pięćset trzydzieści pięć metrów, jest najkrótszy z podziemnych odcinków.
The height gain of nineteen meters is enough to allow the track to continue directly towards Preda.
Wzniesienie się dziewiętnaście metrów wyżej umożliwia dalszą prostą jazdę do Predy.